Hejka moi drodzy, z okazji, że mamy już prawie 10 subskrypcji, mam dla was specjal. To są Moji Pops. Ta seria nazywa się Adventure, czyli przygody. Zobaczmy, jakie nam się fajne Moji Popsy trafią. Już jednego poza filmem otworzyłam. Chyba przycięliśmy troszkę. I to jest małpka, jeśli dobrze, ała. Widzicie? Małpka to pierwszy Moji Pop. I odwrócona buzia. To takie słodkie gwiazdki. I patrzymy. Trochę ucięliśmy sobie. Ale chyba nic złego, że jej ucięliśmy trochę to. Z którego to jest klubu? Wiecie co, za chwilę wam powiem. To jest małpka i za chwilę przedstawię, z jakiego jest klubu. Bo na końcu będę wam mówić, dobrze, moi drodzy? Widzieliście pewnie sufit przez chwilę. To jest pierwszy Moji Pops. Właśnie tutaj jeszcze wam go dokładnie pokażę. No i to jest on. Następny. Moji Pops, Moji Pops. Otwieramy. Otwieramy. Wiecie co, pierwszy raz otwieram na kanale zabawki. Jeszcze muszę tutaj kamerą operować, dlatego to jest bardzo trudne. Nie wiecie, ja to nagrywam telefonem. Kolejny Moji Pops to jest taka słodka muszla i wiem na pewno, że ona należy do wodnych, bo to jest małż, tak. Jaki małż znowu chyba, nie wiem jak się to nazywa, ale takie ma dwie buźki. Już wam, nie wiem, czy dobrze widzieliście, już wam pokazuję drugą. Małżyk, czy tam jak to się nazywa. To takie, co się zamyka, wiecie. A to są tutejsze dwa Moji Popsy. Ja je tu odłożę. O, widzicie je. I zajmiemy się kolejnym Moji słodkim, słodkim popsem. Aby wam go, widzowie kochani, pokazać. Następny Moji Pops. Widać, że jest z jakiegoś klubu chyba.
Też wodnego, bo to jest kotwica. No tak, to jest taka kotwica, ona również tu dołącza. Druga minka, już chyba widzieliście drugą minkę, ona jest taka trochę przestraszona. Na Instagramie otworzyliśmy już, nie na Instagramie, tylko otworzyliśmy po prostu sobie jedną saszetkę, gdzie trafił się rzadki Moji Pops. Zrobimy go wam później zdjęcie. Kolejny popsik, popsik, popsik do otwarcia. Rzadki się nam trafił, kochani. Rzadka, to jest chyba małpa, jeśli nie, to nie jest małpka chyba. Tamta to była małpka, nie wiem, co to jest, ale jest rzadkie. Druga minka jest taka zdziwiona. I to jest rzadki Moji Pops. Oceniajcie, który wam się podoba najbardziej. Na pewno wszystkim się najbardziej podoba rzadki Moji Pops. Kochani, przejrzałam saszetki. Została nam tylko ostatnia saszetka. Trzymajcie kciuki, aby był rzadki Moji Pops. To niestety nie jest rzadki, ale to jest łódź podwodna. Też super, super, supcio słodka. Oto jej pierwsza minka taka uśmiechnięta, a druga jest przestraszona. Wiecie, co odkryłam? Wszyscy u mnie mają takie buzie. No prawie wszyscy, dlatego ich tutaj zmienię na taką i pokażę wam wszystkie Moji Popsy, które mamy i przedstawię, z jakiej one są kolekcji. Biorę z jednego opakowania saszetkę i właśnie mam tutaj, nie saszetkę, kurczę, tylko listę Moji Popsu. Dobra, i pierwszy Moji Pops. Weźmiemy sobie Togo małża chyba, czy jak to się nazywa. Za chwilę wam pokażę na liście, spróbuję go znaleźć. Wydaje mi się, że to jest właśnie ten. Ten z tym rodzaju to. Jak tu widzicie, to jest dla mnie to, co tutaj jest. Nazywa się chyba Sheila. Napiszcie w komentarzu dla tego słodziaka, tej muszli imię. Małpka, która trafiła nam się pierwsza, na pewno z klubu przygody, tak mi się wydaje.
Tak, to jest ta małpa, jak widzicie. Nazywa się ona Chimbly. Chimbly się nazywa. Kolejna to jest na pewno kotwica. Ona jest też z klubu tutaj wodnego. I to jest akurat kotwica. Nazywa się Arkost. Nie wiem, czy to dobrze imiona, czy nazwy rzeczy. Kolejny wziąłem mnie po kolei taki stateczek. I on się nazywa Ringo, więc Ringo. A to jest słodki, rzadki Moji Pops. I mam taką owcę, jakbyście się mnie pytali, to nazywa się ona Billy. To jest takie coś. Już wam spróbuję to znaleźć.